Witam Państwa serdecznie. Powiemy sobie dzisiaj troszeczkę o podejściu praktycznym. Ja jestem praktykiem na rynku. Mam ten przywilej, że z jednej strony nie jestem żadnej instytucji finansowej, z drugiej strony mam trochę doświadczenia takiego realnego, praktycznego w wykorzystaniu wszystkich instrumentów, które dzisiaj były omawiane i postaram się Państwu troszeczkę ten temat przybliżyć. Nie lubię robić prezentacji teoretycznych na zasadzie tu można by było kupić, tam sprzedać, bo przykłady sprzed 5 lat. Ja Państwu pokażę wszystkie transakcje, które tu pokażę, albo to są transakcje, które zawarłem i mam na przykład otwarte dzisiaj, albo planowałem zawrzeć, albo planuję zawrzeć. Dlatego ten disclaimer nie jest tutaj przypadkowy i proszę o tym pamiętać, tak, że ja mam stosunek konkretny do danych scenariuszy rynkowych. Oczywiście mam na nie plan, to stanowi jedynie część mojego portfela inwestycyjnego, natomiast nie zachęcam do naśladowania. Mówimy dzisiaj o wielu różnych instrumentach finansowych i dla Was podstawowym pytaniem jest, co wybrać. Dlaczego ten, dlaczego inny? I wypisałem tutaj sobie kilka takich najważniejszych parametrów, które ja biorę pod uwagę, analizując, którego instrumentu użyję do danej transakcji na rynku. Tak? Oczywiście profil wypłaty, mamy instrumenty o liniowym profilu wypłaty, mamy instrumenty z barierą, mamy wreszcie instrumenty typu waranty, z których możemy sobie składać zupełnie inne, nieliniowe profile wypłaty. Mamy oczywiście horyzont czasowy. Z jednej strony na ten horyzont wpływa potencjalne ryzyko knockoutu, z drugiej strony oczywiście koszty utrzymywania pozycji. Im dłużej utrzymujemy pozycję lewarowaną, tym oczywiście ona więcej kosztuje, więc to też można sobie tym pozarządzać. Oczywiście typ rachunku. Ja funkcjonuję głównie na rachunkach IKE i IKZE i cenię sobie produkty strukturyzowane właśnie dzięki temu, że ja nie mam problemu z tym, żeby zająć mocno lewarowanego shorta na koncie emerytalnym. Tam wiem, że niektórzy w nomenklaturze konto emerytalne to akcje dywidendowe albo obligacje. Ja wręcz przeciwnie, handluję tak jak lubię i korzystam z tej ochrony podatkowej. Natomiast oczywiście kontrakty i opcje, no to już rachunki zwykłe. Koszt otwarcia pozycji, mam tu na myśli głównie spready w arkuszu. Są instrumenty, które bardziej optymalnie jest otwierać, są takie, które są troszeczkę droższe w otwieraniu. No i koszt utrzymywania pozycji, czyli właśnie koszt finansowania, koszt, który nam stuka na bieżąco z każdym dniem, z każdym tygodniem, który mamy otwartą pozycję. No i dostępność instrumentów bazowych. Po prostu nie wszystko wszystkim można zagrać. Przygotowałem dla Państwa 9 przykładów, 3 z turbosów, 3 z warantów, 3 z kontraktów. Tak jak powiedziałem, to są pozycje, które mam otwarte. Dużą część z nich otworzyłem całkiem niedawno i to jest jakaś taka część bieżąca tego, co ja robię na co dzień w moich inwestycjach. Przykład shorta na Allegro, zrobiony oczywiście na turbosie, tak jak Państwo widzicie. Postaram się Państwu nie zasłaniać. Na wykresach są takie malutkie strzałki, czerwone, zielone. Czerwona oczywiście pozycja krótka, Zielona pozycja długa. Wiemy z poprzednich prezentacji, że na turbosach nie można stricte zająć pozycji krótkiej, więc to oznacza po prostu kupno turbosa na spadki. Założyłem, że Allegro w tym wypadku przebije się przez linię wsparcia i podąży na południe. Nie jest moim celem jakieś tam oferowanie Państwu czy promowanie, skupianie się na mojej strategii inwestycyjnej. Nie o tym dzisiaj mówimy, natomiast generalnie moje strategie się opierają w dużej mierze na bardzo prostych schematach na wykresach, po prostu na liniach poziomych, wsparcia opory, przebije, nie przebije. Tym bardziej, jeżeli mówimy o podejściu krótkoterminowym, kilku dni, kilku tygodni, tam najczęściej makroekonomii, tam najczęściej fundamentów się nie szuka. Więc pierwszy prosty przykład, jeden z wielu, short na Allegro. Drugi przykład, Ania go podała jako przykład teoretyczny, u mnie jest to przykład praktyczny. Zejdę troszeczkę niżej, żebyście Państwo tutaj wszyscy dokładnie to widzieli. Po prostu założyłem, że Dino nie obroni, znaczy nie przebije tego oporu i sobie z tym nie poradzi. Tu oczywiście mam troszeczkę podbudowy fundamentalnej, mianowicie bardzo podoba mi się w kontekście tej pozycji bardzo agresywna walka marketingowa między Lidlem i Biedronką, której Dino jest ofiarą i w tym upatruję również pewnych sygnałów spadkowych, więc też pozycja krótkoterminowa, z wielką chęcią przetrzymam ją na kilka tygodni, tak? Bo Bartek przed chwilą mówił, że na turbosach rekomendowany horyzont inwestycyjny to jest jedna sesja. Okej, przyjmuję do wiadomości, ja tym handluję maksymalnie do kilku tygodni. Po kilku tygodniach dopiero ten koszt finansowania zaczyna mnie boleć na tyle, że tę pozycję likwiduję, więc dla mnie na turbosach optymalny horyzont to jest powiedzmy do 6 tygodni. Kolejny case'ik. Kupiłem sobie turbosa na Nvidię. Zielona strzałeczka, założyłem, że Nvidia przebije ten techniczny opór. Tak też się stało na szczęście. Patrzyłem wczoraj Nvidia na historycznych maksimach. Myślę, że Państwo też to śledzicie. Co więcej, przy tym turbosie mamy jeszcze oczywiście ryzyko walutowe, które warto sobie w pozycję wkalkulować. Na szczęście kurs euro, przepraszam, kurs dolar PLN rośnie, więc tutaj waluta jeszcze pomaga. Otwarta pozycja była tak około 15 października, 14 października już jest około 15% w zysku, więc oczywiście to o niczym nie świadczy, to po prostu pokazuje, jak można te instrumenty wykorzystywać. Oj, przelecieliśmy. Przechodzimy do warantów. Waranty troszeczkę bardziej złożone instrumenty. Ja je wykorzystuję w troszeczkę dłuższym horyzoncie czasowym. Oczywiście mamy ten nieliniowy profil wypłaty, więc tutaj znacznie lepiej jest, jeżeli sobie zaplanujemy tą transakcję precyzyjnie i wiemy, co gramy i dlaczego gramy. To jest moja transakcja zawierana pomiędzy majem a a sierpniem na CD Projekcie. W pewnym momencie CD Projekt, jak Państwo wiecie, wybił techniczny opór i zaczął iść do góry. Na gamingu mamy dosyć dużą zmienność. Założyłem, że to może być początek czegoś. Jeszcze nie wiedziałem wtedy czego. Później się zaczęło mówić na rynku, że to może być początek gry pod premierę nowej gry. Jeszcze CD Projekt na dzisiaj nic nie ogłosił, natomiast no, rynek, jak widać, przesunął się ze stu kilkunastu na 180 parę złotych. Ja w tym wypadku wybrałem warant call 140 strike z terminem wygasania w grudniu, po to, że jeżeli ten pozytywny scenariusz się sprawdzi, to żeby mi ta cena przejechała tak jakby przez cały warant, czyli spoza pieniądza, przez w pieniądzu i żeby to gdzieś tam się skończyło. Planowałem to trzymać do końca grudnia. Finalnie zdecydowałem się skasować te zyski wcześniej, więc 3 miesiące chyba 65% zysku na pozycji. W sumie tu trudno powiedzieć czemu, tak? Po prostu uznałem, że skoro CD Projekt idzie do góry, to może być z tego jakiś ciekawy ruch rynkowy, pod który postanowiłem się załapać. No a później przy likwidowaniu pozycji uznałem, że nie będę czekał do grudnia, mimo że pierwotny plan był taki, żeby do grudnia zaczekać. Troszeczkę bardziej złożona strategia, której finalnie nie zrealizowałem, to znaczy planowałem ją zrealizować, mam nadzieję, że to jest czytelne, w szczycie tego trójkąta, który tutaj widzimy na wykresie, ponieważ CD Projekt pięknie nam wzrósł. Jak wiemy, gaming ma swoją specyfikę i te przeloty bywają duże, co widzieliśmy niedawno na 11bicie. W związku z czym, wiedząc, że już mocno wzrosło, wiedząc z drugiej strony, że jeszcze nic CD Projekt nie ogłosił, założyłem, że coś się może wydarzyć. Nie wiedząc, co się może wydarzyć, bo potencjalne ogłoszenie czegokolwiek ze strony CD Projektu to może być albo 100 zł w górę, albo 100 zł w dół. Postanowiłem, w teorii taki był plan, że obstawię oba scenariusze, czyli kupiłem warant call z ceną wykonania 180 zł i warant put jednocześnie, znaczy planowałem kupić, tak, bo to się ostatecznie nie zaistniało, zaraz powiem, dlaczego nie zaistniało. Planowałem kupić dwa waranty, i warant call 180 i warant put 160 zł. W ten sposób, żeby jeżeli rynek odjedzie w którąkolwiek ze stron, ale mocno, żeby być tego beneficjentem. Te czerwone linie oznaczają punkty break-even, kiedy strategia pokrywa koszty i zaczyna generować zysk. Ostatecznie nie doszło do kupna tych warantów, ponieważ w międzyczasie tutaj wyszło to dołem z tego trójkąta. Troszeczkę mi to zepsuło plany, tam się zostało ogłoszone, że tam się źle dzieje w CD Projekcie, odchodzą pracownicy, podskoczyła zmienność, wzrosła oczywiście zmienność implikowana i już ta strategia przestała mi się troszeczkę kalkulować, stała się troszeczkę zbyt kosztowna, więc o ile jeszcze w takim środkowym punkcie Ta strategia dla mnie miała sens, obecnie sensu już nie miała, więc jej nie otwierałem. Natomiast bardzo fajna pozycja, żeby pokazać też, co można robić z wykorzystaniem warantów, jeżeli oczywiście umiemy to robić. No i ostatni przykład z warantów. Prosta rzecz, kupno warantu put, 40 zł. Ta pozycja też już jest chyba w zysku, natomiast gdybyśmy ją trzymali do wygaśnięcia, twardy zysk, czyli ten zysk na wygaśnięcie pojawia się dopiero tutaj, czyli poniżej 37,80. Jak Państwo widzicie z tych moich przykładów, ja jestem raczej pesymistą rynkowym, pesymistą, jeśli chodzi o to, co się obecnie może wydarzyć na WIG20, więc duża część z dzisiejszych przykładów to są po prostu shorty na duże spółki z różną argumentacją na każdą ze spółek, natomiast generalnie mam view prospadkowe, więc te transakcje dzięki temu też to odzwierciedlają. Także proste zagranie, kupno warantu trochę poza pieniądzem, stosunkowo niedużo poza pieniądzem, natomiast jeżeli pojawi się ruch spadkowy, chcę być jego beneficjentem. No i przechodzimy do trzech ostatnich przykładów transakcji. I to będą transakcje na kontraktach. Pierwszy przykład, short na XTB, transakcja, której nie zagrałem. Teoretycznie jeszcze nie zagrałem. Mianowicie XTB, jak Państwo wiecie, jest spółką kochaną przez inwestorów po wspaniałym ruchu wzrostowym. I wydaje mi się, mam takie subiektywne odczucie, tu znowuż przypominam ten disclaimer, że tam jest mnóstwo dobrego w cenie. Nie chodzi mi o to, czy wycena dzisiaj jest wymagająca, natomiast wszyscy dzisiaj wiedzą o XTB, wszyscy zakładają, że to będzie rewelacyjny sukces. Zacząłem się zastanawiać, co się stanie, jeżeli sentyment się odwróci. Oczywiście wykres się nam zaktualizował, zdaje się wczoraj, ponieważ poszła pozytywna rekomendacja od Trigona, więc ten wykres troszeczkę podskoczył i dzisiaj jest nieco wyżej. Natomiast ja tej pozycji jeszcze nie otworzyłem, ale jestem gotów otworzyć ją na kontraktach terminowych, jeżeli kurs przebije 58 zł i to jest rzecz, która u mnie czeka na odpowiedni moment. Jeżeli ten odpowiedni moment nastąpi, bardzo chętnie to będę realizował. Było dzisiaj kilkukrotnie mówione, żeby nie grać przeciwko trendowi. To jest zagranie przeciwko trendowi, więc jeszcze raz was uczulam, żeby nie kopiować tego typu zagrań. Drugi przykład. Krótka pozycja na PKO BP. Tą pozycję otworzyłem. Otworzyłem ją, tak jak mnie pamięć nie myli, z miesiąc temu, mając na względzie kilka czynników. Po pierwsze, chciałem sobie doważyć krótkie pozycje w portfelu, czyli uważałem, że portfel wypełniony akcjami, bo u mnie portfel wygląda tak, że ja mam 80% w spółkach, a za pozostałe 20% to się bawię właśnie w takich rzeczach. Więc uznałem, że chcę się doważyć troszeczkę na krótką nogę, w związku z czym moją ofiarą padło PKO, czy ja padłem ofiarą PKO BP, czy PKO BP moją ofiarą, to się jeszcze okaże, nie? Natomiast zająłem krótką pozycję.
Z kilkoma założeniami. Pierwsze założenie, chcę mieć troszeczkę więcej krótkiej ekspozycji na WIG20, na duże spółki. Z drugiej strony widzimy wykres długoterminowy tam od 2011-2010 roku. Widzimy, jak mocno odchyliło się od swojej historycznej średniej PKO BP. Z trzeciej strony wiemy, że będą obniżki stóp procentowych. Znaczy, czy wiemy, czy nie wiemy i kiedy one będą, to oczywiście zagadka. Natomiast uznałem, że prędzej czy później one będą, więc kupiłem najdłuższy możliwy kontrakt terminowy i oczywiście jestem gotowy go zrolować, jeżeli mój scenariusz się spełni. I kolejna rzecz, właśnie dlatego wykorzystałem kontrakt terminowy, że ten ruch, ja nie wiem, kiedy on nastąpi. Oczywiście nie wiemy, czy on w ogóle nastąpi, tak? Natomiast zakładam, że ten ruch może się zrealizować za pół roku, za 6 miesięcy, za 7, za 8. Dlatego też kontrakt terminowy w przeciwieństwie do certyfikatów turbo to już w ogóle, tak? Bo tu nie ma kosztu finansowania. Natomiast w przeciwieństwie do warantów nie ma również tej wartości czasowej, która ulatuje w rytm upływającego czasu. Jest to w miarę taka neutralny czasowo instrument, więc postanowiłem go po prostu wykorzystać. Więc to jest zagranie takie na naście miesięcy, powiedzmy. No i ostatni przykład. To jest pozycja, krótka pozycja w kontraktach na Budimex. Ja jestem posiadaczem akcji Budimexu kilku lat ładnych. No i w pewnym momencie Budimex całkiem niedawno był po około 800 zł. Duża spółka budowlana, CZ 30. Uznałem, że trochę drogo, ale z drugiej strony nie chciałem sprzedawać tych akcji, żeby nie było ryzyka, że jeżeli akcje potanieją, to mi się ich nie uda odkupić, bo na przykład nie potaniały albo kapitał będę miał ulokowany w czymś innym. Więc mam zostawioną otwartą pozycję akcyjną i zahedżowałem sobie tą pozycję akcyjną kontraktem terminowym na Budimex, czyli sprzedałem tyle kontraktów, żeby łączna ekspozycja odpowiadała mojej ekspozycji akcyjnej. Zrobiłem to po około 700 zł, dzisiaj Budimex tam jest po około 580 i tu również pozycja bardzo długoterminowa. W pewnym momencie, jeżeli uznam, że potencjał do spadku się wyczerpał, czy wartość, nazwijmy to dużymi słowami, że wartość fundamentalna Budimexu zgra się z ceną rynkową, wtedy prawdopodobnie tego hedge'a sobie zamknę. Może to być w 25, może być w pierwszej połowie, może być w drugiej połowie. Więc pokazałem Państwu dosyć szerokie spektrum transakcji od krótkoterminowych do przez średnioterminowe po długoterminowe, żeby pokazać, że to jest jeden z czynników, który determinuje, jaki instrument finansowy będziemy wybierali do naszych strategii. No i jedno słowo na koniec, ryzyko, tak, dźwignia. Ja to pokazałem na takich prostych słupkach, bo u mnie Portfel wygląda tak jak jest po lewej stronie. Czyli mamy 80% to są spółki, natomiast w części lewarowanej ja wykorzystuję lewar nie po to, żeby zwiększyć ekspozycję rynkową, tylko po to, żeby zmniejszyć wymogi kapitałowe. Tak? Czyli ja pozostałe 20% ekspozycji rynkowej jestem sobie w stanie zagwarantować za 5-7% wartości portfela, a nie za 20%. Tak? Więc u mnie dźwignia zmniejsza zapotrzebowanie na kapitał. Oczywiście nie zawsze tak było. Początkowo było tak. Czyli jak miałem ticket na spółkę 10 tysięcy złotych, to za 10 tysięcy kupowałem produkt lewarowany, czy to był kontrakt, czy cokolwiek innego, ekspozycja rynkowa kilkadziesiąt tysięcy złotych i machał portfelem w prawo i w lewo. Oczywiście sparzyłem się też kilka razy, więc na koniec taka rada trochę na moim portfelu również doświadczona, żeby jednak robić to z głową. To wszystko, czas nas goni, jesteśmy po czasie, więc oddaję scenę. Dziękuję serdecznie.